Chciałem wam nagrać największą wtyczkę, jaką widziałem, elektryczną. Jakaś firma jest elektryczna, ale zobaczyłem, że jeszcze stoi karton Free zu verschenken. A co to jest? New Era? Nie wiem, zobaczymy, weźmiemy, zobaczymy, co to jest. Jakieś etui twarde na coś. No ja otworzę, zobaczymy. To jest jakieś etui, <clears throat> etui firmy New Era. Na eBay dwadzieścia dwa euro. Jak sprzedam za piętnaście, będę zadowolony. Dzisiaj w robocie idę, właściwie już po robocie idę śmieci wywalić. Tu mamy swój śmietniczek. I zobaczyć, bo palety tutaj stały, więc możliwe, że wezmę je. No otwieraj się. Sezamie, otwórz. Dobra. Więc możliwe, że wezmę je na działkę i coś z nich zrobię. O, patrzcie, grzejnik stoi. O, tu są dwie palety. W całkiem ładnym stanie i je można zabrać, bo gadałem tutaj z zarządcą. Bo to i tak na śmieci trafi. O, o co to? O kurde. Jakieś pudełeczko. Widzi tak? No ciekawe co to. Ciężkie. No dobra, otwórzmy komisyjnie. Ja cię pan pierdolę. Wypier... Nie. Zapominam o tym. Biorę palety i uciekam. Dzisiaj dzień taki trochę na działce. Palety mam. Rozbieram, bo trzeba trochę kwietników pozbijać. No i przydałoby się też tutaj trochę zrobić już porządek, bo w tamtym roku nadwoziłem tego drewna, część wykorzystałem, a część yy, leżała i czekała na lepszy czas. No dzisiaj jest ten lepszy czas. Słoneczko zachodzi, zaczyna się robić troszkę chłodniej. W domku już webasto hula. Na razie tyle się udało tutaj skutecznie wyczyścić, ale działam sobie dalej. Troszkę mnie tu spaliny grzeją. No, całkiem ciepło. A ja w krótkich spodenkach.
Nogi jak syn tego, yy, młynarza. Nic, na dzisiaj koniec. Tyle się udało, jest kilka desek poczyszczonych. Będziemy zbijać kwietniki. A teraz kończę, bo już się robi ciemno i chłodno, idę na ognisko. Drzwi się robią. Wszystko ręcznie. Chińskie piłki. Taki sprzęt. Zobaczymy, jak tnie to pod kątem. Wydaje mi się, że całkiem spoko. Taki sprzęcik. Niestety więcej mi się nie udało nagrać odnośnie tych drzwi. E, ludzie się kręcili, nie chciałem tam nagrywać. Ale jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do śledzenia kanału. Na pewno w którymś z filmów się e, pojawią te drzwi. Możliwe, że nawet jeszcze robota, jak będę robił. A na chwilę obecną no, tyle, tyle musi wystarczyć. Zobaczcie, jaka pogoda, jak drzewa ładnie na cmentarzu kwitną. Aż chce się żyć. Teraz jestem w piwnicy, robię trochę porządki i znowu natknąłem się na to z początku filmu i nie dawało mi spokoju, co to może być. Może wstyd się przyznać. Nie miałem pojęcia, do czego to etui może służyć. Okazało się po wyszukiwaniach w internecie, że to jest etui na czapki. Na takie zwykłe czapki z daszkiem i mieści ponoć maksymalnie trzy czapki. Już widać, jestem stary, bo nawet nie miałem pojęcia, że coś takiego jest jak etui na czapki. No ale jak widać jest. No teraz jak spojrzę oczywiście na kształt, no to ma to sens. Ale w pierwszym rzucie powiem szczerze, że najpierw myślałem, że to jakaś torebka. Później myślałem, że to jakieś etui, ale na pewno nie sądziłem, że to na czapki. Nie potrzebujecie nowych tych? Yy, no, stoperów do drzwi? Mam dwie sztuki. No, więc taka ciekawostka. A ja zabieram się za robotę. Jest tu lekki syfiks, ale da się przejść, nie jest źle. Farby muszę powywozić. Yy, są resztki farb po malowaniu. Yy, tam jeszcze są płytki, ale to są płytki, które muszą zostać, bo to są właściciela mieszkania. Tu już jest gotowe złoto, czyściutkie. Tu jest też czyściutkie, tu jest prawie czyściutkie, a tu jest nieczyściutkie. A tu jest jeszcze kamera, która była do wygrania. Możliwe, że jeszcze jest do wygrania. Nie wiem, czy ten film wejdzie w niedzielę, czy nie. Jest ten pamiętny zegar.
I na razie tyle. Nie mam na razie na niego pomysłu. Nie wiem, co z nim robić. Jak go spróbować uratować? Może wy macie jakieś pomysły, dawajcie znać w komentarzach. Bo myślę, że szkoda go wywalić. Ale na razie mówię, na razie nie wiem. Nie mam totalnie weny. Musi przyjść czas i, i pora na niego, żeby się za niego zabrać. Nic, ja się zabieram dalej za robotę. Coś będzie ciekawego, to się włączę. No a co do roweru, to bardzo dziękuję za taki duży odzew w kwestii pomocy tego, co tutaj mogło być zepsute. No i ponoć um, ten ruch tutaj na zębatkach to jest sprawa normalna. Ja już tym rowerem troszeczkę przejeździłem i na chwilę obecną nie zauważyłem, żeby działo się coś niepokojącego. Bardzo fajnie się jeździ, jeździ, delikatnie, gładko wszystko idzie. Muszę tylko tylne przerzutki jeszcze wyregulować, bo pierwszy bieg mi nie wskakuje, bo łańcuch nie daje rady dojść. Więc to muszę wyregulować. Uchwyt na bidon kupić i to wszystko można śmigać. A ja idąc za ciosem dzisiaj jeszcze robię porządki. Ja jeszcze znalazłem y, lampę błyskową do aparatu. Y, tu jest jeszcze jedna lampa. Żałuję, że tych lamp kurczę nie znalazłem wcześniej, nie spakowałem do tego. Dla wszechmocnie uzdolnionego, dla jego córki, ona tam aparatami się pała, więc takie lampy do kolekcji też by pasowały. Zegarki stare. Nie wiem, co to są za zegarki, muszę popatrzeć. Wiem, że one były pozłacane. To na pewno. Muszę popatrzeć, co to jest. Tu jest też napisane gold plated. No, trzeba było popatrzeć. Tu mam taki zegarek. To też jest jakaś marka. Z tego co pamiętam. Jakiegoś artysty to są zegarki. Taki z kotem. Ale on... A, on ma tą blaszkę zdjętą, bo ktoś chciał baterię wymienić, a żeby ją włożyć, to trzeba... A nie, ona jest założona. Ale ją chyba trzeba sprasować tą taką prasą specjalną do zakładania tych oprawek z tyłu. Nie wiem, muszę zobaczyć. O kurczę. Ech, kotki, figurki też jakieś tam, nie wiem, to jest jakiś też, jakaś tam manufaktura jakiegoś gościa, nie wiem. Muszę popatrzeć to, porobić. Dajcie znać. Może ktoś z was... O, termos to na działkę.
Co my tu mamy? A, to są te ramki do klisz, to się robiło na rzutnik się brało. Kurczę, tu jeszcze mam tyle rzeczy. Trzeba byłoby tu porobić porządki i ogarnąć to. <clears throat> Pokazać wam przede wszystkim, może, może ktoś będzie chętny. Komuś coś się będzie przydawać, to wtedy podeślę. Ale na razie to to najważniejsze. Muszę te zegarki posprawdzać. Dawajcie znać, czy bylibyście chętni, żeby wam to dokładnie pokazać i, i ewentualnie... A, tu są jeszcze te zawiasy. Tu jeszcze są jakieś gry mam. Komando trójka. Na Nintendo coś jest. Dobra. Będziemy na spokojnie przeglądać. Nic. Dawajcie znać w razie co. To będziemy działać. Ja was pozdrawiam. Trzymajcie się i miłej niedzieli, jeżeli w niedzielę wyjdzie film.